Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Cześć kochani. Pomyślałam, że jeszcze złapię Was w promieniach zachodzącego słońca. Przed chwilą nagrywałam odcinek. Wszystko dzieje się bardzo spontanicznie i dość szybko, dlatego w dzisiejszym odcinku dwie stylizacje. Ale myślę, że z elementem garderoby, który jest ponadczasowy i myślę, że większość z Was może posiadać go w szafie. Mowa o białej koszulce, o tank topie. I dziś w programie biorę go na tapet, ponieważ myślę, że taka biała koszulka daje nam wiele możliwości stylizacyjnych. Zacznę może od pierwszej, którą zobaczycie. Jest to stylizacja niewątpliwie monochromatyczna, ponieważ ja zawsze mówię, że te monochromy też wspomagają stylizację. One powodują, że ta stylizacja robi się szlachetniejsza, pod warunkiem też, że mamy na sobie szlachetne tkaniny, a przynajmniej te naturalne. W związku z tym tu pojawia się jeden jedyny w sumie tak klasyczny tank top z mojej szafy marki Remain. Ja go zakupiłam chyba 2 lata temu w KaDeWe. Oczarował mnie, słuchajcie, z jednej strony prostotą, ale z drugiej strony on ma w sobie ten twist w formie, także to jest coś, co absolutnie zwróciło moją uwagę. Do tego spodnie z COS. Te spodnie znacie już z zeszłego lata. W śmietankowym kolorze. Ja zresztą bardzo lubię te kontrasty pomiędzy czystą bielą a beżami, kremami i doskonale o tym wiecie. Pojawiają się lofersy w takim troszkę miodowym kolorze, ale one znowu są jakby ton w ton. To jeszcze raz, ponieważ mieliśmy małe zakłócenia, tutaj Żak wrócił z basenu. Powracając, lofersy Bottegi, które są w nieco minimalistycznym też wydaniu i też w tym miodowym kolorze, który tworzy też tą monochromatyczną nutę, do tego torebka Derum Berlin, srebrna tym razem, ponieważ ja bardzo lubię tę srebrną tubę nosić w okresie lata, szczególnie właśnie z kremami, z czystą bielą. Zresztą pokazujecie się w takich klasycznych wydaniach. Sylwio, jeśli oglądasz, na pewno oglądasz, jedna z widzek, ale też ogromna fanka i właścicielka torebki srebrnej, wyglądasz w niej doskonale i zaprezentowałaś to ostatnio też w swoich social mediach, więc to jest ta historia srebrnej tuby z czystą bielą. Do tego, jak widać, słuchajcie, to są takie klipsy, klipsy vintage, które dziś postanowiłam założyć. To są klipsy Givenchy. I wiecie, ja kocham łączyć stare z nowym i pomyślałam, że one taką mają w sobie nutkę dramy. Cała stylizacja jednakże jest utrzymana w minimalistycznej nucie, więc bardzo, bardzo lubię ten kontrast pomiędzy tym, co jest takie właśnie w wersji drama, pomiędzy tym, co jest czyste, stonowane i również Ja Was zapraszam do tego, żeby się bawić kontrastami, żeby łączyć style, żeby mieszać, żeby też uczyć się siebie i tego, w jaki sposób czujecie ubrania, bo myślę, że i to ostatnio też powiedziałam podczas mojej współpracy z Beatką, wspaniałą osobą, która zgłosiła się do mnie na przegląd szafy online i proces zakupowy, więc też sobie analizowałyśmy, jak ubrania można rozkładać na czynniki pierwsze, bo słuchajcie, jedna sprawa to założyć po prostu ubranie, a druga sprawa to poczuć się i wykorzystać potencjał tych ubrań, więc przejrzyjcie sobie rzeczywiście ubrania, które macie w szafie, zobaczcie, co tam można z nimi stylizacyjnie zrobić. Na przykładzie koszuli można koszulę rozpiąć, zapiąć do samego końca, można zapiąć ją asymetrycznie, można pobawić się mankietami, można pobawić się również formą, więc tego jest naprawdę sporo. I kolejna stylizacja to już ołówkowa spódnica w roli głównej od by Malene Birger. W przepięknym zresztą kolorze, który mnie oczarował. Ołówkowa, podkreślająca talię i to jest też, słuchajcie, no właśnie taka interpretacja, myślę, nieco bardziej kobieca. Już odchodzimy z jeansów, odchodzimy ze spodni, chociaż powiem Wam, że kocham również i tutaj nie miałam akurat okazji i czasu pokazać Wam, bo zachodziło słońce, ale absolutnie tank top z shortami, z jeansowymi shortami, z marynarką, ponieważ marynarka to jest taki element garderoby, który zawsze doda jednak takiego miejskiego sznytu, więc jeśli macie jakieś świetne marynarki, ja mam na sobie dziś marynarkę, którą zdobyłam w vintage shopie w Humanie w Berlinie. Uwaga, z czystego jedwabiu, męską, więc słuchajcie, nie ma lepszej sytuacji, myślę. Więc jeśli macie takie marynarki albo macie na celowniku lub też zaglądacie do sklepów vintage czy też second handów, zawsze zwracajcie uwagę na jednak męski sektor, ponieważ wiem, że na tych wieszakach bardzo często kobiecych niestety nie wisi nic ciekawego, raczej archaiczne bardzo fasony, taliowane. Staramy się tego unikać. Myślę, że jednak te męskie marynarki, raz, że można je świetnie przerobić u krawca, to dwa, dają nam dużo bardziej takiego modowego finiszu.
No i powrócę do tej ołówkowej spódnicy. Tutaj jeszcze, słuchajcie, jakoś tak weszłam, nie powiem, wyższy obcas i tym razem botegi na dużym, dużym obcasie buty, żeby jeszcze podnieść tą stylizację, podnieść jej kobiecość, czyli mamy tutaj prosty tank top, mamy tutaj znowu torebkę tubę, ale też mamy koszyczek od by Malene Birger, bo zdecydowanie, czekajcie, czy ja tam dam... Nie, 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 nie. W tej pierwszej stylizacji jest by Malene Birger, sorry. Więc no w każdym razie bawię się niewątpliwie tubami, ponieważ są to moje naczelne torebki. I powiem Wam, że no jest to stylizacja minimalistyczna, ale jednak kobieca. Jak pojawi się jakiś fajny but typu sandał, czy na przykład właśnie jakiś wyższy, wyższy obcas, niekoniecznie mogą to być też świetne botki takie letnie, czy też mule. Mule są, słuchajcie, fantastycznymi butami, myślę, na lato, na drobnym słupku, czy też na kaczuszce. To myślę, że zawsze te stylizacje po pierwsze są kobiece i już ten sportowy tank top robi się nieco bardziej też modowy i na co dzień. A trzeciej stylizacji to nie wiem, czy nawet pokażę, słuchajcie, bo rzeczywiście to są takie mocno przerysowane, oversize'owe spodnie męskie z działu męskiego Levi's Vintage. I co mnie w nich urzeka, no to przede wszystkim kolor, ich historia i to, że one są takie dużo, dużo za duże, przerysowane. Natomiast zawsze takie spodnie można po pierwsze uplastycznić, można związać mocno paskiem w talii. Ja je bardzo mocno opuściłam na wzór lat 2000, troszeczkę pobawiłam się proporcjami i troszeczkę celowo te proporcje zaburzyłam, bo tak też można. Słuchajcie, to nie jest tak, że my musimy być klepsydrami chodzącymi po ulicach i zawsze stylizować się w tych proporcjach, bo absolutnie nie. Myślę, że warto znać te proporcje, że warto znać swoje proporcje, ale warto też je zakrzywiać. Ja czasami chętnie to robię. Także tutaj też taka stylizacja minimalistyczna, miejska, ze sznytem, taka trochę LA, można by powiedzieć. Dajcie znać, która z tych stylizacji Wam się podoba. Moje drogie, moi drodzy, niewątpliwie na Z Mody Wzięte i na stronie nataliapenar.com w mojej marce idą zmiany. Niedługo o tych zmianach się dowiecie, bo do mojego zespołu dołączy ktoś albo dołączą. O tym Wam jeszcze powiem, ponieważ wiecie, że jako stylistka, no myślę, że z dużym doświadczeniem w branży i w pracy z kobietami, chcę dalej rozwijać Rozwijać się w tej profesji, ale również wprowadzać do swojego teamu, wpuszczać do swojego teamu, dawać szansę nowym stylistkom i tak się złoży. Te osoby, które mają ochotę popracować ze mną, na pewno moi stali klienci będą pod moimi skrzydłami jak najbardziej. Pewnie również od czasu do czasu zdarzy mi się popracować z kimś nowym, ponieważ sprawia mi to ogromną frajdę i przekonałam się o tym ostatnio podczas współpracy z Beatką, fantastyczną kobietą. Ten proces zarówno przeglądu szafy, mówimy tutaj o online, jak i zakupach, chcę powiedzieć, że jest bardzo, bardzo kompleksowy. Ja go teraz bardzo mocno również ustandaryzowałam, czyli przechodzimy bardzo mocno przez kilka różnych etapów. Jest to zarówno spotkanie otwierające online, jest to edukacja, jest to samo poznawanie siebie, tego co mamy w szafie i jest też ta część stylizacyjna, także wkrótce zmiany na stronie już od września. No i moi drodzy, jeszcze warto dodać, że ruszam z drugą edycją Akademii Masterclass i ruszyły już zapisy. Otworzyłam już listę, że tak powiem, chętnych do wzięcia udziału w programie, ponieważ program jest, słuchajcie, bardzo kompleksowy. Jest to program, który trwa 2 miesiące łącznie. Obejmuje część online, czyli 2 zajęcia online teorii. Uczymy się teorii przed warsztatami w Berlinie, potem spotykamy się na 3 intensywne dni w Berlinie i to jest ten czas, żeby wzmacniać swój warsztat, żeby się uczyć i ćwiczyć. Będziemy również ćwiczyć w galeriach mody, w najstarszej galerii mody w KaDeWe, ale również w sklepach, w których można zbudować całkiem przyjemną i jakościową bazę. Oraz czeka na Was, być może na moje kursantki, pełen proces już po warsztatach w Berlinie, proces z klientem, przez który moje masterki przejdą, wykonując tak naprawdę 4 poważne usługi, zarówno stacjonarne, jak i online, ponieważ chcę dać Wam, być może przyszłym masterkom, warsztat i realne narzędzia, żebyście mogły wystartować z narzędziami i z kompetencjami w zawodzie osobistej stylistki. Myślę, że jest to absolutnie zawód przyszłości. Myślę, że jest to również bardzo odpowiedzialny zawód, w którym etyka, w którym psychologia pracy, w którym wysokie standardy i takie indywidualne podejście do człowieka jest niezwykle ważne. Moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiejszy mikro odcinek, szybki odcinek. Niemniej jednak mam nadzieję, że ten miły przerywnik wtorkowy należy do jednych z Waszych ulubionych. Mam taką nadzieję. I jeszcze jedno. Bardzo dziękuję przede wszystkim Ani, która pojawiła się jako jedna z pierwszych moich tutaj przyjaciół kanału. Ja nigdy się tym nie interesowałam, nigdy nawet nie myślałam, żeby mówić Wam o wspieraniu tego kanału tu na YouTube, ale YouTube również daje takie możliwości. I napisała do mnie Ania z Norwegii, która no jest stałą bywalczynią z Mody Wzięte, jest również klientką The Room i słuchajcie, napisała do mnie, jak słuchaj, czy Ty masz coś w funkcjach namieszane, bo chciałabym zostać przyjacielem kanału, a nie mogę. Więc ja mówię, jak przyjacielem kanału? Przecież ja o nic nikogo nie prosiłam. I było to tak miłe, że przede wszystkim Aniu, bardzo Ci dziękuję tu na wizji. Jesteś moją pierwszą patronką, przyjaciółką kanału, za co Ci bardzo dziękuję. I to jest przemiłe, słuchajcie, bo dzięki Wam ten kanał również się rozwija z Wami. Ja go tworzę zupełnie, no wiecie, jako youtuberka, czyli nie jest to jakby moja docelowa praca, jest to coś dorywczo, co traktuję również bardzo, bardzo, myślę, no z serca, wiecie, ja tu jestem co wtorek, więc tym bardziej było to przemiłe, że ktoś z siebie napisał, słuchaj, jak można Cię wesprzeć, jak można tu nacisnąć, żeby być Twoim patronem, przyjacielem kanału, więc niesłychanie. I słuchajcie, pojawiły się te opcje, więc jeśli macie ochotę tak nieśmiało dołączyć do przyjaciół kanału, to serdecznie zapraszam, tam są dwie opcje. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście jeszcze w nadchodzącym sezonie zobaczyć. Ja mam kilka ciekawych pomysłów, mam kilka ciekawych marek, które chciałabym Wam pokazać, ludzi, którzy tworzą niesamowite historie, niesamowitą modę, koncepty. Marzę, żeby mieć na to coraz więcej, coraz więcej czasu. Także wszystko jest na celowniku. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo ciepło za dzisiejszy odcinek.